Henryk Sienkiewicz, Quo Vadis, rozdział trzydziesty czwarty. Chodząc po ogródku, Winicjusz opowiadał jej w krótkich, wyrwanych z głębi serca słowach to, co przed chwilą wyznał apostołom. Więc niepokój swej duszy, zmiany, jakie w nim zaszły i wreszcie tę niezmierną tęsknotę, która przesłoniła mu życie od czasu, jak opuścił mieszkanie Miriam. Przyznał się Ligii, że chciał o niej zapomnieć, ale nie mógł. Myślał o niej po całych dniach i nocach. Przypominał mu ją ów krzyżyk związany z gałązek bukszpanu, który mu zostawiła, a który umieścił w lararium i mimowoli czcił jak coś boskiego. I tęsknił coraz mocniej, bo kochanie było od niego silniejsze i już u Aulusów objęło całkiem jego duszę. Innym przędą nić życia parki, a jemu przędła ją miłość, tęsknota i smutek. Złe były jego postępki, ale płynęły z miłości. Kochał ją u Aulusów i na Palatynie, i gdy ją widział na Ostrianum, słuchającą słów Piotra, i gdy szedł ją porwać z Krotonem, i gdy czuwała przy jego łożu, i gdy go opuściła. Przyszedł oto Chilo, który odkrył jej mieszkanie i radził ją porwać, ale on wolał ukarać Chilona i pójść do apostołów prosić o prawdę i o nią. I niech będzie błogosławiona ta chwila, w której taka myśl przyszła mu do głowy, bo oto jest przy niej, a wszakże już ona nie będzie więcej uciekała przed nim, tak jak ostatnim razem uciekła z mieszkania Miriam. Ja nie przed tobą uciekłam, rzekła Ligia. Więc czemuś to uczyniła? A ona podniosła na niego swe oczy koloru irysów, po czym schyliwszy zawstydzoną głowę odrzekła: ty wiesz. Winicjusz umilkł na chwilę z nadmiaru szczęścia, po czym znów jął mówić, jak powoli otwierały mu się oczy, że ona jest całkiem różna od Rzymianek i chyba do jednej Pomponii podobna. Nie umiał jej zresztą dobrze wypowiedzieć, albowiem sam nie zdawał sobie sprawy z tego, co czuł, że w niej przychodzi na świat jakaś zupełnie inna piękność, której dotąd na świecie nie bywało, a która nie tylko jest posągiem, ale i duszą. Powiedział jej natomiast to, co napełniło ją radością, że ją kochał nawet za to, iż uciekała przed nim i że będzie mu świętą przy ognisku. Po czym chwyciwszy jej rękę, nie mógł więcej mówić, patrzył tylko na nią z zachwytem, jak na odzyskane szczęście życia i powtarzał jej imię, jakby chcąc się upewnić, że ją odnalazł i że jest przy niej. O Ligio, o Ligio! Wreszcie jął ją rozpytywać, co się działo w jej duszy, a ona przyznała mu się, że go pokochała jeszcze w domu Aulusów i że gdyby ją był odprowadził do nich z Palatynu, byłaby wyznała im swoją miłość i starała się przebłagać ich gniew na niego.
Ja ci przysięgam, rzekł Winicjusz, że mnie w myśli nawet nie postało odbierać cię Aulusom. Petroniusz powie ci kiedyś, żem już wówczas mówił mu, że cię kocham i że pragnę cię zaślubić. Powiedziałem mu, niech omaści drzwi moje wilczym tłuszczem i niech zasiądzie przy moim ognisku. Ale on mnie wyśmiał i poddał Cezarowi myśl, by cię zażądał jako zakładniczki i oddał mnie. Ile razy przeklinałem go w moim żalu, ale może to pomyślny los tak zrządził, bo inaczej bym nie poznał chrześcijan i nie zrozumiał ciebie. Wierz mi, Marku, odrzekła Ligia, że to Chrystus umyślnie prowadził cię ku sobie. Winicjusz podniósł głowę z pewnym zdziwieniem. Prawda, odpowiedział z żywością, wszystko składało się tak dziwnie, żem szukając ciebie spotkał się z chrześcijanami. W Ostrianum ze zdumieniem słuchałem apostoła, bom takich rzeczy nigdy nie słyszał. To tyś modliła się za mnie. Tak, odpowiedziała Ligia. Przeszli koło letnika pokrytego gęstwą bluszczu i zbliżyli się do miejsca, w którym Ursus, zdławiwszy Krotona, rzucił się na Winicjusza. Tu, rzekł młody człowiek, gdyby nie ty, byłbym zginął. Nie przypominaj, odpowiedziała Ligia, i nie pamiętaj tego Ursusowi. Mógłżebym mścić się na nim za to, że cię bronił, gdyby był niewolnikiem, zaraz darowałbym mu wolność. Gdyby był niewolnikiem, Aulusowie dawno by go wyzwolili. Pamiętasz, rzekł Winicjusz, żem cię chciał wrócić Aulusom, aleś ty mi odrzekła, że Cezar mógłby się o tym dowiedzieć i mścić się nad nimi. Patrzże, teraz będziesz ich mogła widywać, ilekroć zechcesz. Dlaczego, Marku? Mówię teraz, a myślę, że będziesz ich mogła widywać bezpiecznie wówczas, gdy będziesz moja. Tak, bo gdyby Cezar dowiedziawszy się o tym zapytał, com uczynił z zakładniczką, którą mi powierzył, rzeknę, zaślubiłem ją i do Aulusów chodzi z mojej woli. On długo w Ancjum nie zabawi, bo mu się chce do Achai, a choćby i zabawił, nie potrzebuję widywać go codziennie. Gdy Paweł z Tarsu nauczy mnie waszej prawdy, zaraz chrzest przyjmę i wrócę tu, odzyskam przyjaźń Aulusów, którzy w tych dniach wracają do miasta i nie będzie już przeszkód, a wówczas zabiorę cię i posadzę przy moim ognisku. O carissima, carissima! To rzekłszy, wyciągnął rękę, jakby niebo biorąc na świadka swej miłości, a Ligia, podniósłszy na niego świetliste oczy, rzekła. I wówczas powiem, gdzie ty, Kajus, tam i ja, Kaja. Nie, Ligio, zawołał Winicjusz, przysięgam ci, że nigdy żadna kobieta nie była tak czczona w domu męża, jak ty będziesz w moim. Przez chwilę szli w milczeniu, nie mogąc objąć piersiami szczęścia, rozkochani w sobie, podobni do dwojga bóstw i tak piękni, jakby ich wraz z kwiatami wydała na świat wiosna.
Stanęli wreszcie pod cyprysem rosnącym blisko wejścia do izby. Ligia oparła się o jego pień. Winicjusz zaś znów począł prosić drgającym głosem. Każ Ursusowi pójść do domu Aulusów, zabrać twoje sprzęty i zabawki dziecinne i przynieść do mnie. A ona, spłonąwszy jak róża lub jak jutrzenka, odrzekła. Zwyczaj każe inaczej, ja wiem. Zanosi je zwykle Pronuba, dopiero za oblubienicą, ale uczyń to dla mnie. Ja zabiorę je do mojej willi w Ancjum i będą mi cię przypominały. Tu złożył ręce i jął powtarzać jak dziecko, które prosi. Pomponia wróci w tych dniach, więc uczyń to, diva, uczyń, carissima moja. Niech Pomponia zrobi, jak zechce, odrzekła Ligia, płonąc na wspomnienie Pronuby jeszcze silniej. I znów umilkli, gdyż miłość poczęła im tamować dech w piersiach. Ligia stała oparta plecami o cyprys, z twarzą bielejącą w cieniu na kształt kwiatu, ze spuszczonymi oczyma i falującą żywiej piersią, a Winicjusz mienił się na twarzy i bladł. W ciszy południowej słyszeli bicie własnych serc i w upojeniu wzajemnym ów cyprys, krzewy mirtowe i bluszcze letnika zmieniały im się w ogród miłości. Lecz Miriam ukazała się we drzwiach i zaprosiła ich na południowy posiłek. Zasiedli wówczas wśród apostołów. Ci zaś patrzyli na nich z uciechą, jako na młode pokolenie, które po ich śmierci miało zachować i siać dalej ziarno nowej nauki. Piotr łamał i błogosławił chleb. Na wszystkich twarzach był spokój i jakieś ogromne szczęście zdawało się przepełniać całą tę izbę. Patrzcie, rzekł wreszcie Paweł, zwracając się do Winicjusza. Zaliśmy nieprzyjaciółmi życia i radości. Ów zaś odpowiedział, wiem, jako jest, bom nigdy nie był tak szczęśliwy, jak między wami.